Witam, witam, witam w dzisiejszym odcinku, w którym mamy typowanie U F C, karta główna, karta główna, ale no nie ma się co oszukiwać, tutaj szału nie ma, walki są mocno, mocno przeciętne, e, bo nawet walka wieczoru, czyli e, Israel Adesanya kontra Sean Strickland, tutaj nie ma za dużo nawet ładunku emocjonalnego w tej walce. Szkoda, że nie ma z Dricusem Du Plessis, e, bo tamta walka byłaby fajnie pod względem, pod względem emocji, ponieważ jeden pan z drugim już mieli stare-down w oktagonie, wyglądało to w miarę fajnie. No a tak, to tak średnio przez dwa. Mam przyszykowane trzy walki. Trzy walki, które sobie będę typował. E, mam nadzieję, że się fajnie. Ostatnio ładnie weszły dwa kursiki na... A nie, nawet nie... No, zapomniałem, bo nie miałem na tego odcinek, nie miałem odcinka na U F C we Francji. Ale mam y, tutaj stricte trzy pojedynki, które sobie wytypujemy i pierwszy to jest otwierający kartę główną. Mamy Tysona Pedro kontra Antona Turkai. Ten, Arto, ten y, Anton Turkai, on miał dwie walki w, w U F C, dwie przegrane, tylko tak, dwie przegrane. Jedna z Almeidą, dziewiętnaście dwa rekord Almeida. Y, przegrał przez, przez, o Jezu, przegrał przez knockout. I druga przegrana e, była z, uciekło mi z głowy, ale zawodnik bardzo mocny, rekord dziewięć zero, e, z Vitorem Petrino. Rekord dziewięć zero. O, tą walkę oglądałem na ży-, to, to znaczy na żywo, tą walkę oglądałem yy, i pamiętam ją bardzo dobrze. To jeżeli ktoś nie widział tej walki i naprawdę lubi solidne, mocne M M A, to polecam sobie ją wygooglować, odpalić, bo naprawdę tu była konkretna mucka. Walka wyglądała zajebiście, naprawdę zajebiście. dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem wygrał Petrino. Yy, I ten Anton Turkaj jest dużo, dużo bardziej wszechstronny od Tysona Pedro. Yy, no Tyson Pedro to jest zawodnik przegrywający z Baukausem. Nie wygrywał z nikim znaczącym, bo, bo wygrywał z Hunsuckerem, no to jest Harry Hunsucker, siedem sześć rekord. Yy, wygrywał z, z, Villa, z Villanuevą, no to są ogórki, nie ma co mówić, to są ogórki. Jeżeli dostał kogoś mo-, mocniejszego, to przegrywał. No jedyne co, to tutaj wygrał z Safarowem, ale później Owi Samperu. E, przegrana, przegrana z, z Mauricio Ruą. No, no nie, no, tym bardziej z Latifim. Wygrał z Paulem Craigiem, to akurat, to akurat trzeba oddać, e, i z Roundtree. E, no tylko, tylko kiedy on ostatni raz wygrał z kimś znaczącym? No nie możemy nazwać ani jednego, ani drugiego nikim znaczącym. Tutaj same porażki aktualnie, to znaczy jedna w sumie porażka. E, dwudziesty bez walki, osiemnasty e, no wygrana na początku dwa tysiące pięć lat temu, wygrana z tym Safarowem. No okej, no nie wygrał z nikim znaczącym od pięciu lat. Trzeba sobie to śmiało powiedzieć. Dla mnie e, ten Turki, Turkaj, Mm, Turkaj y, ze spokojem powinien pokonać Tysona Pedro. Nie wiem, dlaczego jest e, taki procent na wygranego. Mnie to akurat bardzo dziwi, bo ja tutaj widzę jednego faworyta i to dość znacznego. Dużo bardziej wszechstronny, czy to, czy to jeżeli chodzi o zapasy parter, yy, może to nie jest czarodziej yy, parterowy, ale i tak na, na yy, tle Tysona Pedro będzie wyglądał dobrze w tych płaszczyznach, a nawet bardzo dobrze bym powiedział. Yy, lecimy dalej, czyli Tai Tuivasa, Aleksadr Wołkow. Yy, kolejny, kolejny yy, z Australijczyków, czyli yy, Tai Tuivasa. No i jeżeli chodzi o mnie, to Tai Tuivasa to jest zawodnik dys-, dysponujący bardzo potężnym ciosem. Nie ma co mówić. Ale stójkowo, e, jeżeli chodzi o, o techni-, technikę, będzie stał gorzej. Wołkow to jest naprawdę zajebisty bokser. No Tuivasa na pewno obalać nie będzie chciał, to jest pewne. E, dla mnie Wołkow na punkty, bądź troszkę szybciej może, e, ale zasięg umie bardzo dobrze wykorzystać Wołkow zasięg. Mm, trzymać sobie na dystans i raczej będzie trzymał sobie na dystans Tuivasę. No nie widzę wygranej, nie widzę wygranej Tana Tuivasy, chociaż bardzo go lubię i mu kibicuję, ale, ale jak dla mnie to Wołkow mm, złapie na jakąś kontrę Tuivasę i, i któraś już z tych kontr po prostu wejdzie e, i, i po prostu uśpi Australijczyka. jeden czterdzieści cztery Wołkow. I mamy walkę wieczoru Israel Adesanya kontra Sean Strickland jeden piętnaście do pięć pięćdziesiąt. No jeden piętnaście to jest coś, czego z pewnością się obstawiać nie powinno. No, no to aż szkoda ryzyka. E, bo nie daj Boże, nawet jakby sam miał kopnąć, jakaś kontuzja by się zdarzyła, to, to, to szkoda, szko-, szkoda całego kuponu. Dlatego ja sobie wejdę tak. Ja sobie wejdę tutaj. Israel Adesanya generalnie wolno zaczyna. Jeżeli nikt go nie zmusza do, do, yy, do szybkiej pracy, yy, do szybkiego rozkręcenia się, to on nie zaczyna szybko, on zaczyna wolno, wolno się rozkręca. Mm, I wydaje mi się, że, że ta walka dwa i pół plus ze spokojem powinna potrwać, ponieważ Strickland również preferuje, e, walki na pełnym dystansie, więc ja bym tutaj, ja bym tutaj dał dwa i pół plus jeden czterdzieści dwa, kurs trzy osiemdziesiąt dziewięć, pięć dyszek, sto siedemdziesiąt jeden złotych. Kuponik wydaje mi się naprawdę fajny. E, będziemy chyba tu U F C sobie oglądać, bo, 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 yy, bo wtedy mam wyjściowe, że tak powiem, i czwarta rano zaczyna się karta główna, więc generalnie składa się bardzo fajnie. Najprawdopodobniej będzie live, tak jak teraz był z Fejma całego. E, więc jeżeli ktoś zamierza oglądać, a nie chce oglądać sobie samemu, e, to zapraszam na live'ika. Najprawdopodobniej będzie. E, w tym odcinku to będzie na tyle. Tak więc na razie. Cześć.